Twoja chustka wygląda jak wrzosy. I dlatego za tobą latały.
Popatrz te boróweczki, popatrz jak jest, jak pięknie. No. Już rozumiesz to.
No.
No.
Wrzosowa głowa.
Mhm. Przyszła do ciebie. No. Dobra. Zbieramy.
Czy świntucha.
Widziałaś? Masz ją?
Mhm.
No widzisz? Mnie się nie dała.
Są chwyty, nie? Są.
Jak widzę, tu przekracza kolejny brzegi. Która bryka jak koziczka.
Gile mi z nosa lecą, a nie niesamowita Ania.
Jak koziczka.
Smarkana.
Chodzi po tych piargach i głazach.
I smarcze.
Lekko.
A tutaj proszę bardzo, Elvis. Ale dzisiaj jest w ubraniu służbowym, prywatnym. Nie służbowym.
No i stchórzył przed kominkiem, no ale miał prawo.
A tam stchórzył.
Ale jednak bardziej Wołoszyny podobają mi się od Roztoki patrząc.
Pięknie widzę śnieżne turnie.
Mhm, to też dobrze.
Nieużyty frak, dziurawy płaszcz, znoszony but. Zapomniany szal, zaszył się w kąt, niemodny już. Każda rzecz o czym śni, postawiona. Jeszcze chcę modna być, zanim cicho skona.
Jak się nazywa? No właśnie, jak się nazywa
Boso, pójdę boso, pójdę boso, kiedy tararara, pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Wszystkie rzeczy.
I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. Wielki stos piętrzą się odłożone. Każda chce, żeby ją wziąć na drugą stronę. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Ale teraz jaki piękny pazur od żółtej turni się robi nad Waksmuckim.
I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. Zamknął za mną drzwi. Pójdę boso, nie zabiorę nic. Pójdę boso, zamknął za mną drzwi. Pójdę boso, nie zabiorę nic.
Dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.